Czy w związku z szalejącą inflacją zaczął pan może oszczędzać?
Nie. Uważam, że nie potrzeba oszczędzać, jeśli się dobrze zarabia.
Zawsze oszczędzam, to znaczy takie wydatki tylko mam, które są potrzebne i na bieżąco. Tak to
Nie.
Cały czas oszczędzam.
Oszczędzamy, znaczy się staramy się oszczędzać w ten sposób, że no, gasimy za sobą światło, zakręcamy wodę, myjemy zęby, oczywiście przykręcamy kurek, nie leci woda.
Zaczęłam oszczędzać, tak?
A odczuła pani w ogóle tą inflację? Uważa pani, że jest ciężko, czy...
Bardzo ciężka. Najpierw opłaty, a potem ile zostanie.
<laughs> ograniczamy się tylko z takimi jakimiś większymi wydatkami, a tak to normalnie żyjemy na średnim poziomie, że tak powiem, nie?
Ja mam emeryturę, to i tak oszczędzam. Teraz ten węgiel tyle kosztuje przecież.
A czy ma pan jakieś rady dla innych ludzi? Jak mogliby zacząć oszczędzać?
No po prostu zbędnych rzeczy się nie kupuje, tylko te, co są potrzebne. Przede wszystkim lekarstwa w moim wieku i wyżywienie. To są dwie podstawowe rzeczy.
Nie oszczędzałbym gotówki, tylko inwestowałbym w nieruchomości na pewno. Gotówka, jak jest inflacja, no to oszczędzanie w związku z inflacją jest bezsensowne, no bo gotówkę wtedy tracimy. Tylko jestem ekonomistą, dlatego jakby tutaj inaczej na to postrzegam, nie?
Nas jest dwóch, to kupuję tylko to, co potrzeba i
Trzeba po prostu się pilnować, no ale wiadomo, że jeżeli będzie to bardzo takie, no to oszczędzanie, no to na końcu <laughs> nie będziemy się myć i nie będziemy jeść. <laughs> Ceny się zmieniają z dnia na dzień. Wystarczy pochodzić po sklepach. W ciągu tygodnia czasami są 2-3 razy zmiany cen. No i tutaj no ja zauważyłam to, że ludzie, bo ja też pracuję w sklepie, ludzie po prostu nie kupują na przykład 5 bułek, tylko 2 i oni zjadają to na bieżąco i kupują codziennie świeże.
Kupuję ubrania używane i nie napędzam tego biznesu. Staram się kupować z drugiej ręki. No i pewnie kupuję produkty mniej znanych marek.
To znaczy u nas w rodzinie jest w ten sposób, że to, co dwie emerytury mamy, to nam zupełnie wystarczy, żeby średnio żyć na średnim poziomie. Jeżeli chodzi o ubiór i tak dalej, to już mamy tyle nazbierane w ciągu wielu lat, że kupujemy tylko, żona przede wszystkim na bieżąco sobie kupuje, żeby była modnie ubrana. A tak to ja jestem skromniejszy. <laughs>
Ograniczenie wydatków na przykład, nie? Jakichś takich, które są niepotrzebne, nie? Samo oszczędzanie jako zbieranie pieniędzy może być bez sensu, ale jakby oszczędzanie wydatków, które nie potrzebujemy wydać, też może być to forma oszczędzania, no to jak najbardziej. Kolejna, nie wiem, kurtka zimowa, tak jak mamy jedną, no takie przykłady proste, proste z życia, tak?